Nielba Wągrowiec w zimowej przerwie dokonała chyba najbardziej spektakularnych transferów w trzeciej lidze, pozyskując między innymi Michała Golińskiego i Macieja Szerfena, którzy mają za sobą wiele spotkań w Ekstraklasie czy nawet epizody w reprezentacji Polski. Wiosna nie zaczęła się dla nich najlepiej, ale w trzech kolejnych meczach Nielba już wygrała. Dopiewo po niezwykle pechowej porażce w Luboniu przystępowało do meczu z Wągrowcem osłabione brakiem między innymi Seweryna Chmieleckiego i Nowackiego. Kontuzjowanego Pawła Linkę w bramce zastąpił młody Wojciech Fleischer. W dniu meczu niedyspozycję zgłosił kapitan Maciej Ratajski.
No i słupek trafił już piłka była o słupek, jeszcze jedna wrzutka, jeszcze raz strzał z piłkarza zespołu z Wągrowca.
Niestety mecz rozpoczął się fatalnie dla gospodarzy. W szóstej minucie Michał Goliński trzykrotnie wrzucał piłkę w pole karne. Ostatecznie celnie uderzył środkowy obrońca Łukasz Jasiński.
Jeszcze jedno uderzenie i tym razem już piłka zespołu z Wągrowca.
Nielba objęła prowadzenie jeden do zera.
Jeszcze jedno uderzenie i tym razem już piłka.
Gospodarze chcieli odpowiedzieć równie szybko i skutecznie, ale mieli problemy ze stwarzaniem sytuacji bramkowych i w ogóle z przedostaniem się w pole karne Nielby, a dośrodkowania też nie były mocną stroną tego dnia G K S-u. Za to stałe fragmenty gry Nielby stwarzały największe zagrożenie. Dopiewo przed przerwą uzyskało przewagę, ale na strzelenie gola nadal było niewiele sytuacji.
Rozegrali znowu rykoszet, znowu
W trzydziestej szóstej minucie Michał Goliński trafił w słupek bezpośrednio z rzutu rożnego.
niebezpieczne zagranie, no i proszę, bezpośrednio
Chwilę później po dograniu Golińskiego bliski zdobycia bramki był Spławski. A stoper Nielby Łukasz Jasiński dał się we znaki G K S-owi jeszcze w czterdziestej drugiej minucie. Drugą połowę gospodarze rozpoczęli z dużą chęcią odrobienia strat, ale to Nielba była groźniejsza. W czterdziestej dziewiątej minucie Błażej Nowak jeszcze nie trafił. W pięćdziesiątej drugiej błąd popełnił Maciej Manelski, który nie przerwał akcji Nowaka, a ten po przebiegnięciu ponad czterdziestu metrów strzelił drugą bramkę dla Wągrowca. To jego czwarty gol w czwartym kolejnym meczu. W pięćdziesiątej siódmej minucie nie do zatrzymania dla obrońców Dopiewa był Karol Gregory, który ograł Mateusza Zawieję i pokonał Fleischera po raz trzeci. G K S próbował różnych sposobów, chociażby strzałów z trzydziestu metrów, bez rezultatu. Nielba oddała inicjatywę, nadal niebezpieczne były jednak rzuty wolne bite przez Golińskiego, czy też szybkie kontrataki. Wynik nie uległ już zmianie, zero do trzech osłabiony G K S Dopiewo przegrał z Nielbą Wągrowiec i nadal plasuje się nad strefą spadkową, ale wyniki tej kolejki były niekorzystne, bo punkty zdobywały zarówno zespoły znajdujące się w tabeli tuż przed podopiecznymi trenera Dyzerta, jak i te z grupy zagrożonej spadkiem.
Dośrodkowanie Patryka Kowalskiego. Ścianka wynosi.